Przy okazji testów w Legia Training Center zgłębiliśmy temat powrotu do zdrowia Grzegorza Kulki, o czym opowie wam sam zawodnik. Grzesiek, okres przygotowawczy się zaczął. Jak tam twój powrót do pełni zdrowia?
Dobrze, wszystko przebiega póki co pomyślnie. Cały ten okres wakacyjny tak naprawdę był dla mnie okresem rehabilitacji po operacji. Cały czas byłem gdzieś tam w kontakcie z doktorem tutaj klubowym, z naszym sztabem szkoleniowym, z trenerem Kamińskim, z trenerem Dechmanem i z naszym fizjoterapeutą Kubą. Praktycznie co tydzień dawaliśmy jakieś nowe wskazówki. Ja też jakby informowałem o tym, jak przebiega cała ta rehabilitacja, jak ja się czuję. No i jesteśmy teraz tu i teraz, zaczynamy okres przygotowawczy. Jestem też po konsultacji teraz z doktorem. Powiedział, że prognozy są takie, że za miesiąc już prawdopodobnie będę mógł trenować z zespołem. Także jesteśmy wszyscy bardzo zadowoleni, bo wiadomo, nigdy nie, nigdy nie wiemy, jak to będzie wszystko wyglądało. Póki co wygląda to bardzo pozytywnie, jesteśmy zadowoleni.
Kiedy możemy się spodziewać Grześka Kulki na boisku w meczu ligowym bądź pucharowym?
Jeżeli wszystko będzie przebiegało tak, jak przebiega dotychczas, to myślę, że jest nawet szansa, żebym zagrał w pierwszej kolejce. Natomiast oczywiście to, jaki to będzie wymiar czasowy, to będzie zależało na pewno od mojej formy i od tego, jak trener będzie to widział.
Nowy sezon, ale też dużo zmian tutaj w ostatnim czasie. Już nie kawaler, ale już teraz mąż. Jak tam wspominasz tę imprezę, tę wyjątkową imprezę w swoim życiu?
No bardzo dobrze. Przede wszystkim no, największą niewiadomą było dla mnie to, czy, czy będę mobilny na, na, na swoim weselu, na, na ślubie. Wszystko się udało, udało się odłożyć kulę już na dwa tygodnie przed, przed weselem, więc gdzieś tam ta noga miała dwa tygodnie tak naprawdę, żeby, żeby dojść do siebie, żeby, żeby złapać ten taki rytm. No i impreza sama w sobie już bardzo się udała, jesteśmy bardzo szczęśliwi, także wszystko, wszystko dobrze.
U Natalii, u twojej żony bądź tutaj u naszych zawodników i innych znajomych na social media widziałam, że impreza była do białego rana.
No tak, zgadza się, ale to już nie będę się zagłębiał w szczegóły. Na pewno, na pewno nie skończyliśmy wcześniej, tylko troszkę się przeciągnęło.